Co jest cenne dla Książnicy Pomorskiej? Wszystko, bo wszystko za jakiś czas będzie historią, na podstawie której będzie można przeprowadzić badania naukowe. Instytucja prosi mieszkańców miasta, by ci nie pozbywali się pamiątek po dziadkach, babciach i innych bliskich, a oddawali je właśnie książnicy. Tu zostaną zakonserwowane i opracowane.
Chodzi nam o rodzinne archiwa, które pozornie nie mają znaczenia naukowego czy badawczego. Dla nas one mają takie znaczenie. Nie zawsze mamy świadomość, że fotografie te całkiem prywatne, te, na których są członkowie rodziny, na spacerze w różnych częściach Szczecina, są też fotografiami ważnymi z punktu widzenia badacza.
I nie zawsze najważniejsze jest, kto na tym zdjęciu jest na pierwszym planie. Ważne jest tło, ważne są stroje, w jakie byliśmy ubrani. To, co dziś jest przecież dla nas normalne, za 2 lub 3 dekady może już nie istnieć lub być niemodne. Książnica Pomorska oprócz zdjęć chętnie przyjmie także dokumenty, wnioski meldunkowe, karty biblioteczne czy rachunki sklepowe. Dosłownie wszystko, co leży w naszych szufladach, a co można ocalić od zapomnienia.
Interesują nas też dokumenty życia społecznego. Broszurki, ulotki, afisze, plakaty. Wszystko to jest tematem badawczym naszych czytelników. Proszę sobie wyobrazić, że czytelnik szuka afiszów o obowiązkowych prześwietleniach, szczepieniach, bo przygotowuje dysertację doktorską na temat ochrony zdrowia w latach 40. na Pomorzu Zachodnim.
Ja to pytam. Jako przykład podawane są ostatnio darowane pamiątki, coś, co dla kogoś nie ma żadnego znaczenia ani materialnego, ani sentymentalnego, dla badaczy jest cennym nabytkiem.
Wśród tych przeróżnych, bardzo ciekawych materiałów jest na przykład sztambuch Zygmunta Sawczyńskiego, sztambów w sensie zapisów prywatnych z codzienności, własnych refleksji i tego typu właśnie. Proszę zwrócić uwagę, jak piękne jest to pismo. Nikt w tej chwili już tak nie pisze, abstrahując od tego, że w ogóle już mało kto teraz <laughs> używa długopisu i kartki.
Czas biegnie bardzo szybko. To, co widzimy dzisiaj, kiedyś będzie tylko wspomnieniem. Warto więc utrwalać teraźniejszość, by przyszłe pokolenia mogły widzieć, jak my żyliśmy. Tak jak my teraz zachwycamy się pamiątkami z czasów powojennych, czasów PRL czy nawet lat 90., tak bliskich, a jednocześnie tak odległych.
Dziś to jest w zasadzie przeszłość, tylko za chwilę, prawda? Więc to, co nam się dzisiaj wydaje mało, mało istotne, bo jest na przykład w masowej, możemy oglądać czy brać do ręki ulotki w tysiącach egzemplarzy, które nas irytują, dostajemy je w skrzynce, to być może za lat 35 czy za 40 taka ulotka będzie ciekawym materiałem badawczym, co też oferowano ludziom w sklepach takich czy owakich tyle, ileś tam kilkadziesiąt lat temu. To
A jeśli ktoś nie chce oddawać swoich pamiątek, może je zdigitalizować, czyli zachować w formie cyfrowej.
Ci, którzy chcą przekazać swoje archiwa kolejnym pokoleniom rodziny, zapraszamy, aby zdigitalizowali swoje archiwum. Zawsze to jest większa szansa, że to archiwum ocaleje choćby w tej cyfrowej wersji.
Pamiątki to rzecz bezcenna, nawet kiedy ich wartość jest czysto symboliczna. Książnica oferuje także pomoc przy konserwowaniu pamiątek, a także naprawianiu pewnych ubytków. Warto więc, by nasze pamiątki zamiast gromadzić się w szufladach czy w piwnicach, przynosiły komuś pożytek, choćby naukowy.